Siema, tu Wahacz. Z czego wynika fakt, że Lexus N X jest najlepiej sprzedającym się modelem tej marki w Polsce i jednym z najlepiej ogólnie, jeśli chodzi o segment premium w naszym kraju? Sprawdzę to na przykładzie egzemplarza w topowej konfiguracji, to znaczy wersji wyposażeniowej Omotenashi, a także z hybrydą plug-in. Nosi on oznaczenie czterysta pięćdziesiąt H plus i jest aktualnie jednym z dwóch wariantów silnikowych, które przewidziane zostały do tego Lexusa. W obu przypadkach mówimy o elektryfikacji, ale podstawowe trzysta pięćdziesiąt H jest zwykłą hybrydą H E V z napędem na przód albo na obie osie z mocą dwustu czterdziestu trzech koni mechanicznych, a czterysta pięćdziesiąt H plus oznacza już zawsze napęd cztery na cztery oraz trzysta dziewięć koni. W przeciwieństwie do poprzedniej generacji nie można N X-a kupić już ze zwykłą benzyną, a obecne drugie wcielenie tego modelu pojawiło się w sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mamy tutaj do czynienia ze średniej wielkości S U V-em mającym czterysta sześćdziesiąt sześć centymetrów długości i sto osiemdziesiąt sześć centymetrów szerokości oraz łączącym obłą, jajowatą ogólną bryłę z ostrymi detalami, zwłaszcza gdy popatrzy się na projekt przodu. Sporo tych samochodów spotkać można na ulicach, a też Lexus od lat stosuje taki pomysł na nadwozie w różnych modelach, więc do tej jego ostrości można było się przyzwyczaić, ale fakt zostaje, że N X według mnie wygląda naprawdę ładnie. W większości odmian nadwozie samochodu prezentować się będzie tak samo, bo poza innymi felgami wersje wyposażenia nie ingerują na przykład w kształt zderzaków i jedynie wybierając F-Sport można liczyć na podostrzenie wyglądu i lekko zmienione wspominane zderzaki oraz więcej czarnych akcentów. W Omotenashi dostaje się bardziej cywilny wygląd, dwudziestocalowe felgi w standardzie, a za lakier metalik dopłacić trzeba pięć tysięcy złotych. Samochód ma też z pozoru zwykłe klamki, które jednak wcale takie standardowe nie są, ponieważ mają tutaj po wewnętrznej stronie przycisk i wystarczy go lekko nacisnąć, aby drzwi się otworzyły. Za tą klamkę nie trzeba w żaden sposób ciągnąć. Nie powiem, aby ciągnięcie było dla mnie jakimś problemem w innych autach, ale jednak tutaj, no, trzeba przyznać, jest to bardziej elegancki sposób dostępu do pojazdu. We wnętrzu również wystarczy nacisnąć przycisk i drzwi się otwierają. W przypadku jakichś sytuacji awaryjnych jest możliwość w ten sposób ich odblokowania w bardziej tradycyjny, mechaniczny sposób, ale po chwili przyzwyczajenia przyznam, że korzystanie z tego przycisku jest przyjemniejsze niż tradycyjne ciągnięcie za klamkę. We wnętrzu dostaje się dosyć prosty projekt z wyraźnym skupieniem się kształtów w okolicach miejsca pracy kierowcy, też ekran jest lekko w jego stronę nakierowany. W Omotenashi można miksować kolorystykę kabiny, bez dopłat mamy albo w pełni czarną, albo miks czerni z brązem, czerwienią, albo tak jak w prezentowanym egzemplarzu kolorem kości słoniowej. W testowanej, najbogatszej odmianie dostajemy także w standardzie skórę półanilinową, dodając do tego funkcję wentylacji i podgrzewania foteli, to czuje się doświadczenie premium, brak jest za to niestety masażu. Fotele są umiarkowanie miękkie, nie mają też jakiegoś wyraźnego wyprofilowania po bokach, takie neutralne i uniwersalne, przy czym według mnie też naprawdę wygodne, nawet gdy pokonałem w nich długą trasę.
Skórę naprawdę dobrej jakości i przyjemną w dotyku jeszcze dodam, spotkać można na drzwiach, chociażby na podłokietnikach. Mamy także wstawki drewniane, a poza tym występują standardowe bardziej materiały, które są miękkie i dobrze wyglądają, przy czym przed pasażerem moim zdaniem jest zbyt dużo tego ciemnego tworzywa, cokolwiek urozmaicającego by się tutaj przydało, już takiego bardziej designerskiego punktu widzenia, nie materiałowego. Na tunelu środkowym mamy jedyny większy fragment fortepianowej czerni, ale nie taki duży, żeby przeszkadzał. Wszelkie detale są wykonane bardzo precyzyjnie, nie ma też problemów ze spasowaniem, więc pod kątem jakościowym nie czuję się może to jakiegoś ogromnego przepychu, ale wciąż jest naprawdę dobrze. Pod maską w Lexusie N X pracuje za to bez względu na to, czy mówimy o zwykłej hybrydzie trzysta pięćdziesiąt czy pluginie czterysta pięćdziesiąt, wolno ssący silnik benzynowy dwa i pół litra mający cztery cylindry. To, co zwróciło chyba najbardziej moją uwagę w układzie napędowym, to jego wyciszenie w kabinie. Silnik ogólnie ma lekko dostojniejszy dźwięk niż mniejsze konstrukcje i czuje się, że trochę więcej jest go pod maską, ale już abstrahując od tego, zachowuje się on dyskretnie podczas jazdy. Nie jakoś zupełnie, bo okresy, gdy odpala się po podróży w trybie elektrycznym, są odczuwalne, ale nie zwraca się na to za bardzo uwagi. Podczas wchodzenia na wysokie obroty również nie jest źle, chociaż układ hybrydowy opiera się o bezstopniową przekładnię E C V T, która nie stara się symulować fizycznych biegów, tylko w trakcie przyspieszania wkręca benzynę na jednostajne wysokie obroty. Ze względu na kulturę pracy silnika nie był to dla mnie problem, a swoją cegiełkę dokłada do tego jeszcze dynamika układu napędowego, bo jest ona na tyle duża, że po pierwsze rzadko spalinowiec musi się aż tak wysilać podczas normalnej jazdy, a po drugie jak już to zrobi, to zakładaną prędkość można szybko osiągnąć, a później obroty spadają. Taka sama sytuacja, to znaczy szybkie podwyższanie i również szybkie spadanie obrotów, czuje się też lżej wciskając gaz. Tak jak wspominałem, mnie to nie przeszkadzało, ale warto brać to pod uwagę, bo gusta są różne. Z kolei maksymalnie wciskając prawy pedał, tak wygląda przyspieszenie samochodu od zera do setki. A tak od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Osiągi Lexus N X czterysta pięćdziesiąt H oferuje jak dla mnie bardziej niż zadowalające. Samochód ten nie ma jakiejś agresywnej charakterystyki, czy to akustycznej, czy w reakcji na wciskanie gazu, bo układ elektryczny upłynnia wstępną reakcję, a bezstopniowa przekładnia też płynnie wkręca silnik na obroty, więc o jakimś szarpaniu czy coś w tym stylu nie ma w trakcie jazdy mowy. Obserwując prędkościomierz, wartości się jednak zgadzają i można N X-em bezpiecznie podróżować przy każdej legalnej w Polsce prędkości i też przy okazji po prostu przyjemnie, bo poczucie dostępności mocy jest tutaj duże. Wszystko, co powiedziałem, tyczy się jazdy przy wyładowanych akumulatorach, gdzie auto zmienia się w zwykłą hybrydę.
Wtedy silnik spalinowy ingeruje dosyć szybko na wciskanie pedału gazu i tryb elektryczny może się wykazać głównie podczas toczenia się w korkach albo utrzymywania prędkości. Głównie prędkości tych miejskich, ale nie tylko, bo jadąc szybciej także można krótkie okresy pokonywać bez udziału benzyny. Porcja energii w akumulatorach zużywana na na przykład ostrzejsze przyspieszanie zawsze jest w nich obecna, przy czym nie odczułem jakiegoś agresywnego wskakiwania na obroty, aby baterię podładowywać. Czasami zdarza się, że obroty są większe, ale nie na tyle, aby wyróżniało się to jakoś negatywnie akustycznie. Jazda w trybie hybrydowym przekłada się na zużycie paliwa w Warszawie w okolicach sześciu litrów na sto kilometrów. Na zwykłych drogach poza miastem komputer pokładowy pokazywał okolice pięć i pół litra, a na ekspresówkach siedem do siedem i pół litra. Jest zatem nie jakoś rekordowo mało, ale jak na gabaryty auta oraz jego jednostki napędowej, moim zdaniem ok. Z kolei gdy samochód naładuje się z zewnętrznego źródła, liczyć można na około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów zasięgu elektrycznego. Mnie przynajmniej tyle wyszło podczas jazdy miejsko-podmiejskiej przy temperaturach powyżej dwudziestu stopni na plusie. Jest to zatem naprawdę solidna wartość, która w wielu scenariuszach pozwala na pokonywanie codziennych dystansów bez angażowania silnika benzynowego. Aby go odpalić, trzeba się już postarać i ostro cisnąć pedał gazu, bo dopiero wtedy spalinowiec musi wkroczyć do akcji, ale podczas jazdy takiej normalnej, ale bez pilnowania się, ani razu benzyna się nie włączyła. Silniki elektryczne N X czterysta pięćdziesiąt H plus mają sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne na przedniej osi oraz pięćdziesiąt cztery konie na tylnej, tworząc układ nazwany i cztery, zatem wartości są wystarczające na normalne użytkowanie. Ładować testowanego Lexusa można prądem zmiennym poprzez kabel typu drugiego i auto wyciąga wtedy przeciętne, ale wciąż rozsądne sześć i sześć dziesiątych kilowata. Jego akumulatory to osiemnaście kilowatogodzin, zatem do pełna można naładować je w około trzy godziny. Jest także możliwość sterowania, czy spalinowiec ma ładować baterię podczas jazdy albo forsowania trybu elektrycznego lub hybrydowego. Wskazania związane z działaniem układu napędowego śledzić można na elektronicznych zegarach, które mają jednak niewielki jak na współczesne standardy wyświetlacz. Jest on dobrze wkomponowany w otoczenie, ale jak się człowiek przyjrzy, to dostrzeże, że tutaj się on kończy, a po boku mamy na stałe umieszczone grafiki. Ale jeśli chodzi o ekspozycję tych najważniejszych, podstawowych rzeczy związanych z jazdą, no to jest ona wystarczająca, chociaż też fakt zostaje, że szału nie ma, jeśli chodzi o możliwości personalizacji czy coś w tym stylu, ponieważ można tylko sobie modyfikować to, co będzie wyświetlane na środku. I z niestandardowych rzeczy jest możliwość ekspozycji przeciążenia i to by było na tyle. Poza tym mamy typowo użytkowy komputer podróżny czy informacje systemu audio. Podświetleniem zestawu wskaźników sterować można przy pomocy przełączników obok nich, przy czym nawet przy maksymalnej jasności wciąż zegary są dosyć ciemne. Nie tak, żeby pogarszało to czytelność, ale są one takie dziwnie przygaszone, gdy się jedzie w słoneczny dzień, gdy światła wokół jest mniej, to już jasność jest odpowiednia.
Sterowanie zegarami odbywa się standardowo z kierownicy, ale sposób tego sterowania jest niestandardowy, ponieważ wszystkie przyciski są nie tylko normalnie wciskalne, ale są również dotykowe. Gdy się wciśnie, to jakaś funkcja zaskakuje, ale gdy się przyłoży palec, to pojawia się informacja, co aktualnie możemy zrobić i wciskając ten przycisk zmienia się funkcjonalność krzyżaka. Z prawej strony mamy albo możliwość przełączania się wysokości wyświetlacza head-up, albo zmiany to, co przed chwilą pokazywałem, zawartości zegarów, ale gdy się naciśnie ten dolny przycisk, to zmienia się wskazanie na standardowy krzyżak do obsługi tempomatu. Z lewej strony z kolei mamy zawsze na przyciskach lewo-prawo zmianę piosenki czy stacji radiowej, a góra-dół można albo mieć sterowanie telefonem, albo zmianę źródła dźwięku. I jest to rzecz, która wymaga przyzwyczajenia, ale przyznam, że gdy już trochę tego poużywałem, to nie uważam, żeby to było ani lepsze, ani gorsze od takich zwykłych przycisków. Jest po prostu czymś innym na zbliżonym poziomie ergonomii do takiego tradycyjnego rozwiązania. Jeszcze dopowiem, że te wewnętrzne przyciski do sterowania głośnością czy aktywacji tempomatu też mają warstwę dotykową, ale są umieszczone na stałe, mają tylko jedną funkcję. A żeby nie trzeba było w tym procesie specjalnie skupiać swojego wzroku na zegarach, to wszystko to, co robimy palcami z przyciskami, jest również eksponowane na wyświetlaczu przeziernym. Bardzo ułatwia to korzystanie z tego rozwiązania. Ekran środkowy w Lexusie N X ma z kolei bardzo solidną przekątną aż czternastu cali, przy czym zauważalną część na dole zajmuje panel klimatyzacji, który jednak dzięki temu ma odpowiednio duże ikonki, więc nie ma problemów, aby w nie trafić. Też jeszcze bardziej na dole mamy fizyczne elementy sterujące do zmiany temperatury, czy też odmrażania szyb, więc ogólnie wygodnie się z tego panelu korzysta. Poza tym powyżej mamy oprogramowanie standardowej funkcjonalności, jest nawigacja, system audio, telefon, też można śledzić różne informacje na większej przestrzeni związane z jazdą, czy też dostrajać różne rzeczy związane z działaniem samochodu, co jest moim zdaniem dobrze zaprojektowane. Te nadrzędne kategorie zostają po lewej stronie, gdy się zmienia te bardziej konkretne rzeczy. Interfejs jest przejrzysty, mamy bardzo dobrą reakcję na dotyk, też dobrą szybkość działania, więc ogólnie jest ok. Jest też chociażby tutaj taki panel skrótów, gdzie można między innymi wyłączyć łatwo asystenta prędkości I S A. Mam jedynie dwa zastrzeżenia do tego rozwiązania. Po pierwsze, gdy się wejdzie na przykład w nawigację, to nie można podzielić ekranu i ta nawigacja ma dla siebie ogrom przestrzeni, a nie ma na przykład wskazania systemu audio, więc brak podziału takich ekranów domowych jest moim zdaniem dużym minusem. Ja przynajmniej nie znalazłem możliwości tego dostrojenia. Gdy się wejdzie na przykład tutaj, no to nie ma takiej opcji. A po drugie, gdy się odpali Android Auto albo Apple CarPlay, to nie ma możliwości niestety wyjścia łatwego do tego oprogramowania, które przygotował Lexus. Nie znalazłem żadnego przycisku fizycznego czy coś w tym stylu, aby to zrobić, tylko trzeba to zrobić w sposób tradycyjny, to znaczy tak, tak i dopiero tak. No i wymaga to jak dla mnie zbyt wielu kroków.
Pod ekranem najbardziej zwraca na siebie uwagę pokrętło. Do wyboru trybów jazdy jest Sport, Eco oraz Normal bez możliwości personalizacji. Trochę skromniej wyglądają przyciski, ale wciąż są do aktywacji kamer, a poniżej jeszcze mamy sekcję ładującą, jest U S B C, U S B A, indukcyjna mata, a po odsunięciu tej półki mamy kolejne dwa U S B C, a także złącze dwunastowoltowe. Zatem jeśli chodzi o możliwości ładujące, to są one duże, estetyczne dzięki tej półce, a także odpowiednio urozmaicone. Z tyłu mamy kolejne dwanaście wolt oraz dwa U S B C, zatem nikt bez energii w N X-ie nie zostanie. Aby wejść w posiadanie Lexusa N X, trzeba wydać aktualnie od dwustu trzydziestu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych, zatem różnica względem kosztu egzemplarza testowego za trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych jest pokaźna i większą jej część stanowi wyposażenie. Porównując bowiem koszty układów napędowych, to w zwykłej hybrydzie dopłata do napędu na cztery koła to dziesięć tysięcy złotych względem podstawy, a do układu plug-in to kolejne trzydzieści tysięcy, a reszta kwoty to już zasługa ilości dodatków na pokładzie. Cennik N X-a oparty jest o półki wyposażeniowe, do których dodawać można tylko pojedyncze pakiety i patrząc na te półki dostrzec można wyraźny podział na środku, to znaczy mamy trzy bazowe, znacznie tańsze i bardziej zdroworozsądkowe wersje, a później występują już te bardziej powiedzmy tematyczne dla osób z grubszymi portfelami. Przez tematyczne mam na myśli overtrail stawiające bardziej na jazdę w terenie z chociażby podwyższonym o półtora centymetra prześwitem czy zmienionym zawieszeniem. F-Sport również modyfikuje pracę amortyzatorów i jest ona sztywniejsza. Dochodzą także zmieniające optycznie samochód dodatki, o których wspominałem. Omotenashi to z kolei powiedzmy zwykła buda, ale doposażona praktycznie we wszystko, co się da użytkowo. Dokupić ekstra można do niej wyłącznie panoramiczny dach, który w egzemplarzu testowym akurat się nie znalazł. Wciąż jednak poziom wyposażenia jest w Omotenashi bardzo dobry i niczego nie brakuje i do przyjemnego i bezpiecznego podróżowania. Patrząc na półki wyposażeniowe, to decydując się już na i tak auto z segmentu premium, które będzie droższe, najrozsądniejsze jest moim zdaniem środkowe Prestige. Dwie bazowe odmiany też oferują akceptowalne wyposażenie, z którym spokojnie można użytkować auto, ale jednak brak chociażby dostępu bezkluczykowego w podstawie czy elektryki klapy bagażnika i kilku innych rzeczy może długoterminowo dokuczać. Też w biedniejszych odmianach dostaje się chociażby mniejszy ekran niż ten, który pokazywałem, to znaczy wciąż solidny, bo mający dziewięć i osiem dziesiątych cala, ale jednak zauważalnie skromniejszy niż testowane czternaście cali, które można jako opcję dokupić dopiero w Prestige. Dlatego wszystko zależy od zasobności portfela. Jak dla mnie, aby już z czystym sumieniem cieszyć się potencjałem, jaki oferuje Lexus N X, optymalne jest właśnie Prestige po lekkim doposażeniu. Dokładnie taką konfigurację można mieć również za trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote netto miesięcznie w leasingu operacyjnym przygotowanym przez partnera Wahacz T V firmę Carlis Polska. Taka rata możliwa jest przy dwudziestoprocentowej wpłacie własnej, czteroletnim okresie leasingu i wykupie końcowym trzydzieści procent, a widzowie kanału po wpisaniu w uwagach do zamówienia Wahacz Free mogą mieć darmowe dostarczenie wybranego auta.
Link do oferty umieściłem w opisie filmu. W Prestige wciąż jednak nie można w standardzie liczyć na kamery trzysta sześćdziesiąt stopni czy światła matrycowe i szkoda, bo chociaż część z tego typu dodatków typowo użytkowych, pokroju też wspominanego większego ekranu, nie zamykałbym wyłącznie w trzech topowych wersjach. Gdyby jednak rozbudowane kamery na pokładzie się znalazły, to oferują one dobrą jakość, bez jakichś bajerów pokroju widoków trzy D, ale do ich podstawowej funkcjonalności nie można się przyczepić. Warto mieć je ogólnie na pokładzie, bo Lexus N X przez swoją specyficzną bryłę ma chociażby niewidoczną przez frontową szybę maskę, a tylna szyba do największych nie należy. Przy niskich prędkościach kierownica pracuje bez wyraźnego oporu, więc chociaż gabarytów auta się nie przeskoczy i też sporego promienia skrętu, to przynajmniej nikt podczas manewrowania się nie zmęczy. Tak samo płynnie i neutralnie samochód zachowuje się przy wyższych prędkościach. Ogólnie N X nie jest stworzony do jakiejś ostrej jazdy, ale całkiem nieźle się w zakrętach zachowuje, można go łatwo wyczuć. Zawieszenie też jest bardziej nastawione na wygodę, ale w nim również czuje się chęć konstruktorów, aby było uniwersalnie. Dodając do tego poczucie dobrej izolacji od otoczenia, dostaje się bardzo przyjemne w jeździe jak dla mnie auto, tak aby relaksująco pokonywać nawet długie trasy, do których ten model jest jednak moim zdaniem stworzony, bo tylko do miasta jest trochę za duży. Dekoracyjne oświetlenie wnętrza w testowanym Lexusie ma ciekawy styl, to znaczy nie ma tutaj jakichś bezpośrednio rzucających światło LEDowych pasków czy coś, raczej oświetlają one tylko otoczenie, co prezentuje się ciekawie, zwłaszcza moim zdaniem na tunelu środkowym mamy też podświetlone drzwi, a także przestrzenie na nogi, można modyfikować jasność z sekcji niezależnie, a jeśli chodzi o kolorystykę, no to tutaj już nie można nic sobie miksować, mamy tylko jeden nadrzędny kolor, który można wybrać, albo z barw przygotowanych przez producenta, albo można sobie wybrać jakiś kolor, który nam najbardziej odpowiada. Instrumenty pokładowe już niezmiennie podświetlone są na kolor biały. W tym obszarze nie ma żadnych braków, wszystkie przyciski przełączniki doczekały się swojego podświetlenia, zatem jest tutaj i przyjemny nastrój, i odpowiednia funkcjonalność. Światła z przodu w Lexusie N X mają spodziewany po samochodach tej marki ostry i wyrazisty kształt. Wszędzie w tej części nadwozia obecne są ledy. Występują także w niewielkich kierunkowskazach w bocznych lusterkach. Z tyłu mamy listwę łączącą lampy, która robi to, przyznam, całkiem zgrabnie i nie tak sztampowo. Tutaj również producent postawił na diody, zatem nie mam zastrzeżeń i do technologii, i do wyglądu, bo światła prezentują się moim zdaniem bardzo ładnie. Matrycowe światła Lexusa N X nazwane zostały Quad L E D i ich zadaniem jest takie wycinanie pionowe fragmentów wiązki, aby nie oślepiać innych kierowców, a zarazem maksymalizować doświetlanie pozostałych obszarów drogi, czyli poboczy.
Do L E D-ów mam jedno zastrzeżenie, to znaczy zbyt późne tworzenie świetlnego tunelu. Czuję się, że jest to zamysł konstruktorów, bo to opóźnienie jest powtarzalne, a też nikt mi nie mrugał długimi, więc może z dalszej odległości do oślepienia wciąż nie dochodzi, no ale fakt zostaje, że moim zdaniem reakcja wcześniejsza jedną, dwie sekundy byłaby lepsza. Na szczęście sytuacje jeszcze dłuższego zignorowania innego auta się nie zdarzały. Precyzja odcinania obszaru jasnego od ciemnego jest niezła, to znaczy wystarczająca, aby adaptacyjne L E D spełniały swoje zadanie, ale zarazem spotkać można u konkurencji ostrzejsze krawędzie świetlnego tunelu. Do mocy nie mam zastrzeżeń, jest ona duża. Ogólnie światła N X-a poprawiają bezpieczeństwo po zmroku i dobrze jest mieć je na pokładzie, lekko jedynie zmodyfikowałbym w nich czas reakcji na inne pojazdy na bardziej zachowawczy. Na tylnej kanapie po ustawieniu przedniego fotela pod siebie, na nogi mam taki spory zapas wolnej przestrzeni, nad głową też jest ok, to znaczy aż takiego marginesu już nie mam, ale gdy się konkretnie nawet wyprostuję, to moje włosy nie stykają się z podsufitką, lekki zapas jeszcze występuje. Tunel środkowy jest w testowanym modelu w umiarkowanym stopniu wystający. Na tylnej kanapie mamy obecny rozkładany podłokietnik. Bagażnik samochodu ma pojemność pięćset czterdzieści pięć litrów. Dostajemy tutaj dosyć wysoki próg załadunkowy, dużych rozmiarów otwór, a także regularne kształty. To znaczy ścianki boczne może zbyt równo nie wyglądają, ale wciąż lepsze jest to, niż gdyby były idealnie od linijki tutaj i pozbawieni bylibyśmy tej dodatkowej przestrzeni. Jeśli chodzi o praktyczne dodatki, to mamy po bokach haczyki na jakieś torby. Z lewej strony dochodzi także kolejne złącze dwunastowoltowe. Pod podłogą jest miejsce na schowek, chociażby na kable i zestaw naprawczy. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie dostaje się do dyspozycji tysiąc czterysta trzydzieści sześć litrów, a także podłogę składaną na płasko. Podsumowując, po tygodniu spędzonym z Lexusem N X mogę zrozumieć, czemu cieszy się dużym zainteresowaniem klientów. Po pierwsze, dzieje się tak ze względu na bryłę nadwozia, bo do modnego suwa dochodzą uniwersalne całkiem gabaryty, ani nie za małe, ani jakoś przesadnie duże, aby to auto było uciążliwe na przykład w mieście. Poza tym N X jako samochód nie jest może wybitny i deklasujący konkurencję, ale ogólnie wszystko robi dobrze, bo ładnie wygląda, przyjemnie się nim jeździ, łatwo obsługuje i jest dobrze wykonany. Biorąc pod uwagę reputację hybryd Toyoty i Lexusa, dostaje się przepis na kuszącą propozycję w gronie aut tego typu. Testowana konfiguracja jest dosyć ekstremalna cenowo i zastanawiałbym się nad wydaniem aż takiej kwoty na ten samochód, bo zahacza ona już o terytorium większego R X-a, ale schodząc trochę z wyposażeniem, wciąż otrzyma się bardzo udany moim zdaniem rdzeń, bo testowany Lexus N X to ogólnie po prostu dobre auto, nawet bez skóry i wszystkich bajerów egzemplarza testowego. I to wszystko, co przygotowałem o N X-ie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carly z polskiej ofercie, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!